Kureczka.
Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, to jest kolejny mecz skrzydłowy z Sewerynem.
O, witam. Stream.
Tak jest, właśnie tak. Masz coś? <laughs> Lub widzisz coś?
Nie. Nie. Ślepy jest.
A, to już nie o dzisiaj. <laughs>
Ukrywają się gdzieś.
Góra jest jeden. Trochę obity, ja trochę też nawet. Dobrze, super.
S leży.
Został nam ostatni góra też. Przy oknie.
A to mów przy oknie. Ja wychodzę w górę, kurde, myślę tutaj, a on przy oknie mówisz.
<laughs>
Pełnej wychodzimy.
Skrzynia jest jeden.
Jej, gość, co my zrobiliśmy teraz?
Leży. Nie wiem właśnie, ale o kurde, oni wygrali tamtą rundę, a nie kupili żadnej broni.
Ja też.
Ma to spryciarze.
Nie, u mnie kupili. Nie, u mnie kupił.
A niestety muszę sobie kupić.
Jak? Timing! 90 mniej po lewej stronie. O, widziałeś.
Ale to nie ma 90 dni chyba.
Tamten u góry ma. On jest przy drzwiach. Celuj się. On ma 90. On ma mniej tyle. O, jest. 1 HP.
Tak.
Wiesz, gdzie on jest? Tutaj po lewej stronie chyba jest.
<clears throat>
Coś tak słyszałem go chociaż.
Albo ci się wydawało.
Po lewej tutaj. Lewej tak się kojarzy jeszcze.
A nie po prawej? Nie po prawej?
Albo po lewej tak słyszałem go z bliska, nie wiem.
Coś ci się chyba zdawało.
Albo tutaj dalej jest. Albo tutaj jest, pod tobą. Pod tobą w tej wnęce tutaj, pod tobą teraz.
Myślisz?
Patrz, staj się na Nie.
Nie.
Ale nie wiem, on się przemieścił. Może był tutaj chwilę.
Za mną poszedł w dół w okno chyba.
No, może tak. Go słyszałem, kiedy przeładował broń, ukrywają się był tu.
On w ogóle mnie zdjął w tym momencie, gdy ja się odwróciłem. Także nie fajnie.
Leży jeden.
Drugi też.
Brawo.
Sweet.
I o to chodzi.
Jeszcze granat za darmo. Z czego tu się nie cieszyć.
No. S U
Chociaż palak to nie wiem, jak mi się by przydał po stronie Tero teraz. Na razie mi się nie przyda.
Widzisz go gdzieś?
Tył nad tobą jest teraz, nad tobą jest. Kurde się.
Dobra, przemieszczam się. Może się uda.
Stąd zabił. <laughs> Mówię ci. Już tak kampi.
No trzeba wyczekać odpowiednio, ale... Bo nie wiesz, czy on pójdzie ci tak na prosto, czy znowu tym pomostem na plecy znowu, nie?
No. I strasznie się tak kampi.
To trzeba tak wyczekać. No. Jednego już widziałem.
Dostał 81 w 3. Tobą teraz.
Wiem.
Brawo, drugi ma 20 HP, po prawej stronie będzie. Albo może poszedł już na krótkie, uważaj.
Kurde, nie mam paki. Zapomniałem.
W środku jest.
Właśnie wiem. Co mi się nie podoba.
To i na spokojnie, masz 40 sekund. A on będzie przy pace stał, może tutaj nawet będzie.
Może tak być właśnie. Raczej będzie jakoś pilnował.
Na spokojnie, ma 20 HP, ma mniej od ciebie HP. Na dole może być. Po prawej stronie tutaj.
Tu raczej go nie ma.
Na krótkie poszedł. Idź za nim.
Ale nie słyszę, żeby coś tam...
Na krótkich musi być. Gdzie on może być? Idź.
Wenty może być jeszcze. Ma mało czasu.
Nie. Idź, idź powoli. Po prawej stronie uważaj. No mówiłem, no. Czekam, jak ty będziesz plantował. <laughs> Debil.
<laughs> Bil głowy.
A pakę miał.
Właśnie bardzo mądry, patrzył się tylko w jedną stronę, no ale nie...
Naprawdę, no.
Albo wiesz, miał taki timing, że patrzył się w tamtą stronę i zaczął patrzeć, wiesz.
Nie, ale on mnie zabił. Nie, on mnie zabił i wiedział, że paka tam jest. Wiesz, o co chodzi.
No wiem.
Więc mógł tam zostać. A jak debil poszedł.
Kurde, nie mam smoka już.
Znaczy?
Drugi zaraz też będzie leżał. Nie. 66 na minusie ma.
Nie mi dał.
O, miał 34 HP.
A mi od razu dał w ciało, kurde, nie mogłem nic zrobić. Ale do...
Trochę cię uszkodziłem, ale to tam nic.
Na dole jest. Po prawej stronie przy wyjściu.
Na dole?
Dobra, widzę go gdzieś. A, nie widzę go już.
Dobra, dobrze, bardzo dobrze.
A, dobra. <laughs> Znaczy nie widzę go już, co ja powiedziałem w ogóle.
Ale to było dobre, bo w sumie ty na niego poszedłeś, a ja poszedłem, żeby go dobić.
No.
Z dwóch stron był nie miał szans.
Kurde, jeszcze kilka miesięcy temu u mnie świecił Gold 2, nie? Ach, te piękne czasy.
Młodszy byłeś, lepszy byłeś.
Ale to już było. Gold nie wróci więcej.
Nie. Kot powróci prędzej czy później. Bo może parę meczów dobrych zagrać, albo byś musiał skoczyć grać tak cały czas. Rok jeden.
Dobra, wchodzę. O la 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 la. Opłaciło się jednak.
Ale
Przepraszam bardzo. <laughs> W którą stronę się pchasz?
Pakę mamy tutaj.
Tyle to ja też wiem.
Dobra, leży.
No i dałem ci tego killa. Widzisz, jaki ładny jest.
No i pięknie.
Czy jaki miły jestem.
Dzięki kolego.
<laughs>
Dzięki youtuberze kolego.
Te same miasto mieszkamy. Dzięki youtuberze zamiast kolegu.
<laughs> Ja powiedziałem, jak ty patrz. Zajebisty smoke. Dostał.
Jeden leży. Drugi zaraz będzie leżał też. Mówiłem, 7-3 dla nas, ładnie, pięknie.
Leży drugi. No właśnie, chuj.
Jeszcze tylko dwie rundy.
No, bardzo dobrze zaczęliśmy grać.
Niby tylko, ale też gdzieś może być aż dwie rundy.
Ale nareszcie zaczęliśmy nasz rytm grać.
No co prawda, to prawda, tylko ja mam o 4 zgony za dużo, a ty masz o 5 zgonów za dużo.
Leży? Drugi też tam jest.
Drugi też.
Brawo! Lecimy.
8-3 już na pewno tego meczu nie mamy jak przegrać, ale zremisować to trochę byłby wstyd.
No.
Oni wygrali pierwszą, trzecią i czwarta, piąta, szósta, siódma runda. <laughs>
Bardzo by był wstyd.
To matematyka u mnie tak, wiem, oczywiście.
Patrz, jak piękny smoke, wszystkie myszy.
Powiedzmy, że pół czysty. Dobra, masz tego ostatniego killa. Dobij go. A jednak nie. <laughs> Jednak to nie ta runda.
Nie zróbmy 8-8. Leci po.
Wypluj słowo. <laughs> Te, odsuń się, bo ja mam auga. Z czego się śmiejesz?
Patrz, patrz prawe drzwi.
Przepraszam, co to znaczy prawe drzwi? Są długie i są pojedyncze.
Pojedyncze patrz.
O, okno cały czas. O, krótkie.
A, nie, bo co mi mówisz, długie są. Ale dał mi fake info. Kurde. No teraz oczy mogą przejść na te pojedyncze.
A nie, puścił.
Uuu. Dobra, to jest ostatnia runda. Wcześniej się zablokowaliśmy, dlatego ją przegraliśmy. Nie patrzę w pojedyncze jak coś. Nie patrzę tam.
Mam smoka. Leży?
Jeszcze jeden. Patrzę okno.
Jest te długie, te podwójne. Pięknie, pięknie.
Wiem, że pięknie. Ja zawsze gram pięknie.
Pięknie, pięknie.
Najwyższy wynik 26.
25.
No, a mi nic nie dali.
O kurwa, jest 4 złote.
<laughs>
Giga chat, pięknie jest. Chwila snów i koszmarów, nareszcie coś oddało. 4 złote kosztuje ta skrzynia jednak.
Dobra, słuchajcie, zostawiacie oczywiście łapkę w górę, komentarze, subskrypcję, jak to jest nowy. Widzimy się w następnych materiałach. W wielkich meczach emocjonujących. Dobra, za późną godzinę nie będę dalej gadał. Po prostu widzimy się w następnych materiałach. Siemka. <laughs>
No cześć.